Witajcie w mojej pysznej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować wielkanocny koszyczek z ciasta. Do przygotowania jednego koszyczka będziemy potrzebować sześćset pięćdziesiąt gramów mąki pszennej, jedną szklankę letniej wody, jedno jajko, dwie łyżki suchych drożdży, pół szklanki oleju, dwie łyżki cukru oraz pół łyżeczki soli. Do miski z mąką najpierw wsypujemy suche składniki. Następnie wlewamy wodę, olej oraz dodajemy jajko. Wszystkie składniki mieszamy, a następnie zagniatamy ciasto ręką. Gotowe ciasto przykrywamy folią spożywczą i odkładamy na godzinę w ciepłe miejsce do podwojenia objętości. Ciasto podwoiło swoją objętość. Teraz przez chwilę go zagniatamy jeszcze. Wyjmujemy z miski. Blat lekko posypujemy mąką. Ciasto przez chwilę zagniatamy. Ciasto dzielimy na trzy części. Dwie trzecie ciasta odkrawamy. Jedną trzecią chowamy do woreczka. Ciasto rozwałkowujemy na grubość około czterech milimetrów. Z ciasta wycinamy paski o grubości około półtorej centymetra. Teraz bierzemy miskę metalową lub ceramiczną. Moja ma średnicę dwadzieścia centymetrów i wysokość dziewięć centymetrów. Obkładamy ją folią aluminiową. I teraz bierzemy paski, które poprzednio wycięliśmy i nakładamy w odstępach dookoła miski. Środek możemy troszkę posmarować wodą.
I teraz paski le- lekko przycinamy. Zostawiamy około pięciu centymetrów wystających poza miskę. I z ciasta, które odcięliśmy, będziemy robić wałeczki i przeplatać je między tymi paskami, tworząc koszyczek. Więc urywamy po kawałku ciasta i rolujemy go, tak żeby powstał wałeczek. Pierwszy wałeczek przeplatamy między paskami, raz na górę, a raz pod spód. I sklejamy na końcach. I ponownie robimy wałeczek i przekładamy między paseczkami. Koszyczek gotowy. Teraz docinamy wystające części ciasta. Przygotowany koszyczek smarujemy jajkiem. Tak przygotowany koszyczek wkładamy do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni, grzanie góra-dół bez termoobiegu, na dolną półkę na około trzydzieści pięć minut do uzyskania złotego koloru. Z ciasta, które nam zostało, formujemy warkocz, który będzie naszą rączką do koszyka. A więc ciasto dzielimy na trzy części. Z każdej robimy wałeczek. Wałeczki sklejamy ze sobą na końcu i będziemy z nich formować za chwilkę warkocz. I przeplatamy. Teraz bierzemy naszą miskę i warkocz nakładamy na miskę. Jeśli jest za długi, to podcinamy. Warkocz również smarujemy jajkiem. Warkocz również pieczemy w stu osiemdziesięciu stopniach, grzanie góra-dół bez termoobiegu, ale krócej niż koszyczek, przez około dwadzieścia minut do uzyskania złotego koloru.
Koszyczek gotowy. Teraz musimy go czymś od góry obciążyć, aby dno koszyczka stało się płaskie. Na przykład talerzykiem. I jeszcze na to dołożyć jakieś obciążenie. Na przykład kilogram mąki. I tak pozostawiamy do całkowitego wystygnięcia. Upieczony warkocz również pozostawiamy do ostygnięcia. Po wystygnięciu miski delikatnie usuwamy ze środka. Rączkę przymocowujemy do koszyczka za pomocą wykałaczek lub rozpuszczonej czekolady. I wbijamy do rączki.